Odpowiadajcie na pytania, później wyślemy odpowiedzi i wiecie, może wylosujemy jakieś bilety do kina albo do teatru. No, także słuchajcie uważnie, macie długopisy.
Ale to nie ten most.
Nie?
Nie.
Nad mostem nad Radunią.
Ale to nie jest Radunia, tylko kanał Raduni. <laughs> Historia tej dzielnicy, a my jesteśmy w jakiej dzielnicy w tej chwili? Osiek, tak, zgadza się. Kiedyś była to taka osada przygrodowa, kiedy Gdańskiem rządzili jeszcze książęta pomorscy. Potem w roku 1308, już mówiłam, Gdańsk opanowali Krzyżacy i oni tutaj na Osieku wybudowali sobie swój zamek. Nad zakolu właśnie rzeki Motławy, tam gdzie kanał Raduni wpada do rzeki Motławy. W Osieku, w tej dzielnicy, która miała również swój ratusz, na koniec naszej wycieczki znajdziemy się tam, gdzie kiedyś znajdował się ratusz Osieka. Mieszkańcy zajmowali się rybołówstwem, zajmowali się zbieraniem bursztynu, z tym, że ten bursztyn musieli w całości oddawać Krzyżakom, tak sobie Krzyżacy tego życzyli. Łapali również łabędzie po to, żeby zbierać puch na pierzyny, na poduszki. I jedna z legend mówi właśnie o takim Kramsie, to był mieszkaniec Osieka, któremu jego jeszcze dziadom Krzyżacy pozwolili na połów ryb. Kiedyś dostał polecenie, że ma złapać łabędzie, bo potrzebny był Krzyżakom puch do poduszek i do pierzyn. Udał się więc do wsi Krępiec. Krępiec to jest taka wieś na południe od Gdańska, gdzie zbiegają się aż trzy rzeki: Motława, Radunia i Czarna Łacha. W tej chwili jest to bardzo popularne miejsce wśród wędkarzy, tam bardzo często wędkują.
Ja lubię łowić.
Lubisz wędkować? I byłeś kiedyś w Krępcu? To musisz się wybrać, tam można kajakiem dopłynąć. Bardzo ładna trasa. I w tym miejscu kiedyś również łowiono ryby, ale również właśnie tam łowiono łabędzie. No więc Krams wybrał się tam na to miejsce, gdzie łowiono łabędzie i przypłynęły właśnie trzy łabędzie, jeden z Raduni, jeden z Motławy i jeden z Czarnej Łachy. Nastawił szybko sieci, złapał te łabędzie i już zadowolony chciał z nimi biec do domu, gdy raptem łabędzie przemówiły ludzkim głosem i powiedziały: puść nas, daruj nam życie, a my ci się odwdzięczymy. Wybierz sobie jednego z nas, a zobaczysz, nie będziesz żałował. No i Krams wypuścił dwa łabędzie, a jednego najpiękniejszego, tego, który właśnie przypłynął z rzeki Raduni, zostawił sobie. No i siedzi i czeka, co teraz się wydarzy. Mówi w końcu do tego łabędzia: no czekam na obietnicę. Wtedy łabędź zanurzył się w rzece Raduni i wyszła z wody przepiękna dziewczyna.
Bardzo się Kramsowi spodobała, spotykał się z nią coraz częściej, zakochał się w niej, w końcu postanowili się pobrać. Dziewczyna powiedziała, że tak, ona wyjdzie za Kramsa, ale musi obiecać jej jedną rzecz, że nigdy nie będzie jej oglądał przy świetle księżyca. Bowiem była to wodnica zwana od nazwy rzeki, z której pochodziła, Radunicą, i bała się, że Krams przy świetle księżyca zobaczy płetwy i no, takie łuski właśnie ją pokrywające. Ale no, Krams dość długo wytrzymywał to przyrzeczenie, ale w końcu nie wytrzymał i pewnej nocy spojrzał na Radunicę. No i wtedy zauważył te płetwy i te łuski, no i zaczął się od niej oddalać. Radunicy było bardzo smutno, w końcu zamieniła się w łabędzia i odleciała. Krams bardzo pożałował szybko tego, że nie posłuchał jej, tęsknił za nią bardzo, bo zrozumiał, że utracił jedyną rzecz, którą naprawdę, jedyną osobę, którą naprawdę w życiu kochał. I odtąd siedział i czekał, kiedy łabędzie przelatują z północy na południe i z południa na północ, i liczył, że Radunica jednak do niego wróci. Nigdy się jej nie doczekał.
A losujemy.
O, na M, bardzo dobrze.
Odważnie.
Sierotka Martynka.
To główną może.
Dobra.
Adi.
Adrian. Adrian.
Adrian.
Też Adrian. Adrian, masz szczęście. Taką wyjątkową nagrodą.
Boguś.
Boguś, proszę bardzo. Boguś. Dobra, losujemy, ja tak bardziej zamieszam, żeby było sprawiedliwie. Okej.
Ale
Dobra. Mocno. Ojej. Wiciu. Proszę bardzo. A, to do ciebie prawie główna nagroda. Dobra. Dobrze, że macie takie pseudonimy, które możemy przeczytać.
Patryk, wygrałeś?
Dobra. Kto tam? Patrycja. Patrycja. Jest! Tutaj widziałam, że dzielnie rozwiązywała nasze zadania, więc Należy się jak najbardziej.
Proszę bardzo.
O, tutaj mamy... Jest podwójne? Nie, tak. Weronika.
To ja.
Proszę bardzo.
Mamy jedną Weronikę, dobrze.
Następna.
Zostało nam jeszcze dużo nagród?
To jest jakiś bursztyn.
Oni tam już jakieś bursztyny.
Daj to!
Wybierają sobie.
Czekaj, bo ty nie umiesz.
Ale to jest...
Jasiek.
I czytamy na głos. Cóż to tak?
Ale joke sam siebie.
Kto?
Nelo! Dobrze!
Brawo!
Jest same z góry.
Proszę bardzo, nagroda. Dobra, druga osoba.
Ja chcę.
Daj karteczkę. Kto tam dalej?
Wojtek M.
Wojtek M.
Tajemniczo.
Proszę bardzo, nagroda. To wezmę. Dobra, następna osoba.
Gratulacje.
Dimitri Nowosilecki.
A już się ustawił pierwszy.
Proszę bardzo. Daj, dobra.
Staram się.
No staraj się, teraz będzie główna nagroda.
O Jezu, mogłem się później wylosować.
Bardzo dziękujemy za poprowadzenie. Na przyszłość też.
W imieniu całego gimnazjum nr 33 chcielibyśmy Państwu podziękować za bardzo miły spacer.
Prawy sierpowy!